Marcinem Gortatem na ceremonii ważenia Adamek-Kliczko. Zacznijmy może od tematów koszykówki. Jak pan oceni występ polskich koszykarzy na zakończonych już dla nich Mistrzostwach Europy?
Oczywiście występ bardzo dobry, zrobili naprawdę duże wrażenie. Jestem bardzo dumny z tego, że koszykarze wygrali bardzo ciężkie spotkanie z Turcją. Troszkę brakło może doświadczenia w spotkaniu z Wielką Brytanią i myślę, że to doświadczenie teraz, które zebrali w tym roku na turnieju, zaprocentuje za parę lat. Oczywiście liczymy na to, że zbierzemy się wszyscy za rok czy za 2 lata i będziemy naprawdę silną ekipą. Mamy młody zespół, który naprawdę trenuje fantastycznie, jest fajna atmosfera i naprawdę wszystko się rysuje w dobrych tutaj barwach.
Nie żałuje pan, że nie mógł być wraz z kolegami, z Aleszem Pipanem na tym turnieju?
Oczywiście, że żałuję. Bardzo chciałem na tym spotkaniu, na tym turnieju zagrać. Była taka, a nie inna sytuacja, miałem naprawdę ciężki wybór. No niestety taką, a nie inną podjąłem decyzję. Była to decyzja również podjęta tutaj pod wpływem pewnych okoliczności. Wiem, że kibice mogą mieć to mnie za złe, ale odwdzięczę się w kolejnych latach i zrobię wszystko, żeby polska reprezentacja grała jak najlepiej.
Lockout w NBA trwa w najlepsze. Jaka będzie pańska przyszłość, gdzie pan zagra?
Jeszcze nie wiemy, na razie jest sytuacja bardzo ciężka, w związku z tym, że dalej nie mamy ubezpieczenia i takie ubezpieczenie jest bardzo ciężko znaleźć, to prawdopodobnie pozostanę bez klubu i będę trenował indywidualnie.
Pojawiał się wcześniej temat pana gry w ŁKS-ie Łódź. Niektórzy z niedowierzaniem na to patrzyli. Jak pan odniesie się do tych informacji?
Jedyna szansa, że zagra w łódzkim klubie sportowym, jest tylko i wyłącznie pod tym względem, żeby pojawił się prywatny biznesmen, który w pewien sposób zagwarantuje takie ubezpieczenie własnym majątkiem. Nie ma dzisiaj firmy, która by to ubezpieczyła, dlatego moja gra w ŁKS-ie może być tylko i wyłącznie, że tak powiem, wymyślona, a jeżeli miałbym zagrać, to będzie tylko dla kibiców pojawienie się dosłownie 2-3 minutowe na parkiecie, żeby podziękować im za wsparcie dla tego klubu przez ostatnie lata.
Skoro jesteśmy po ceremonii ważenia Adamka z Kliczko, to nie mógłbym pana nie zapytać o jutrzejszą walkę. Jak pan ocenia szansę Tomka w starciu z ukraińskim gigantem?
Oczywiście szanse Tomka poprzez wielu fachowców, można powiedzieć, są małe, tutaj wyliczane są na bardzo małe. Mimo to uważam, że Tomek ma wielkie serce, jest naprawdę fantastycznym bokserem, bardzo zdeterminowanym, dlatego na ten dzień czekał całe swoje życie, całą karierę i myślę, że tej szansy nie zmarnuje. Jest to bardzo dobry człowiek, bardzo, bardzo dobry kolega, dlatego tak jak on mnie wspierał przez ostatnie parę lat w NBA, ja to samo zrobię dla niego i przyjadę teraz z całą rodziną, z przyjaciółmi, będziemy go wspierali z całych sił.
Nie myśli pan o rozpoczęciu treningów bokserskich, bo warunki fizyczne na boks ma pan niesamowite.
Warunki tak, ale nie nos na pewno na boks. <laughs> Oczywiście tata bokser, brat bokser, wiele, wiele osiągnięć w naszej rodzinie, ale myślę, że pozostanę przy koszykówce. Lubię oglądać boks, lubię przychodzić na tego typu gale, ale nie Nie ukrywajmy, nie jestem bokserem i za dużo pojęcia na ten temat nie mam. To, że czasami trenuję boks, to jest to tylko wyłącznie przygotowanie moje fizyczne, tutaj przygotowanie fizyczne.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.